Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana 72. Naszym gościem jest pan Tomasz Klimkiewicz.
Klimkiewicz.
Witam bardzo.
Dzień dobry.
Jak wchodził pan do siłowni, to powiedział pan: kurczę, jestem taki stary, gdzie tam rozmowa ze mną?
No tak się składa, że już mam 60, za paręnaście dni skończę 61 lat. No i chyba żyję dzięki tej siłowni, dlatego że tutaj zacząłem w 2005 roku pierwsze treningi. Zmusiła mnie do tego moja waga, wtedy prawie 100 kg, bez paru deko. W tej chwili ważę około 92-3, a po roku dobrego siłowania, basenów, trochę diety, zszedłem do 86 kg.
Gdy powiedział mi pan 61 lat, aż trudno uwierzyć, patrząc na pana, patrząc jak pan ćwiczy, że już jest pan po 60.
No tak się składa, no. Możliwe, że no są ludzie, którzy w tym wieku wyglądają gorzej, no ci, którzy, nie wiem, palą, piją, mało ruchu, siedzą tylko za biurkiem albo operują pilotem telewizora. No ja natomiast staram się, oprócz tego, że mam trochę bieganiny w pracy i trochę ruchu, no staram się jeszcze właśnie tutaj przychodzić. No teraz przychodzę trochę rzadziej, no kiedyś bywały takie tygodnie, że byłem codziennie.
Przychodzenie do klubu sportowego Paco daje takiego powera życiowego, tą energię do pracy?
No chyba tak, bo czasami nawet potrafiłem przychodzić tutaj o godzinie 6 rano i na 8 jechałem do pracy. No teraz już mi się nie chce tak wcześnie wstawać, a poza tym trochę mi się zmieniło prywatnie w życiu, więc no trochę siłą rzeczy mam mniej czasu, no ale żona zawsze mówi, że mój brzuch jej nie przeszkadza, ale chyba sam się z tym źle czujesz, także z przyjemnością tutaj chodzę, bo nie mam żadnych problemów w domu, żeby pojechać właśnie na siłownię.
On nie mówi do pana, ty wariacie, no przecież 60 już masz na karku i przychodzisz jeszcze tutaj się męczyć?
Nie, no tak się złożyło, że moja żona, która jest dużo, dużo młodsza ode mnie, no uważa mnie też chyba za trochę młodszego niż metryka wskazuje i wszystko jest w porządku.
Ulubione pana ćwiczenia na naszej siłowni to?
No nie mam chyba jakichś takich specjalnie wybranych. No, po prostu ćwiczę tak, jak tutaj trenerzy mi to poustawiali. Jednego dnia klata biceps, drugiego dnia plecy triceps, potem barki nogi. No chyba że rzadziej przychodzę, no to po jakiejś tam przerwie, no czasami 2-3 tygodniowej, robię jakieś tam rozruchowe takie te ćwiczenia, no bo już kości już niestety nie te stawy i mięśnie. No i kiedyś bardzo lubiłem chodzić na spinning.
A jak się starałem trochę zbić tę wagę, to potrafiłem przejechać 2 godziny jedną po drugiej, a potem jeszcze szedłem na sztangi. No ale to już był tak duży wysiłek, że czasami pies mnie znosił po schodach, bo już nogi trochę bolały.
Właśnie te zajęcia Magic Bar ze sztangą, co one dawały?
No Magic Bar, czyli te sztangi, to są ćwiczenia, podczas których można sobie dowolnie, że tak powiem, założyć ciężar, a cały wic polega na tym, żeby wykonywać bardzo dużo, bardzo dużo serii, prawda? Także bardzo dużo, bardzo dużo tych powtórzeń w serii. A poza tym no, jest to ćwiczenie w takiej dosyć fajnej grupie, bo to jest taka mieszana grupa, ładne dziewczyny też przychodzą. No i gra dobra muzyka. Tutaj te osoby, które prowadziły te ćwiczenia, też były takie bardzo no sprawnie to wszystko było prowadzone, także no tutaj czasami nie było miejsca na tej sali. Także ten Magic Bar, no uważam, że daje bardzo dużo. Może właśnie dla takich, znaczy dla ludzi w moim wieku, którzy już, no wiadomo, że bez łykania jakichś tam wspomagaczy już tego przyrostu tej masy mięśniowej nie należy się spodziewać, no ale kształtują może sylwetkę, człowiek jakoś wygląda po prostu i dobrze się czuje.
Mówił pan o wspomagaczach, odżywki, suplementy przed treningiem, po treningu, w czasie treningu.
Nie, ja nie. Nie. Czasami tutaj jakieś mi tutaj dziewczyny robią jakieś węglowodany czy białko i tylko to, żadnych, nigdy w życiu nie łykałem żadnych, nie wiem, nawet nie bardzo wiem, jak one się nazywają.
Ja tak wrócę jeszcze do tej 60. W naszym klubie jest wiele osób, które już ukończyły 60. rok życia, no i przychodzą, bawią się, trenują, nawiązały się tu przyjaźnie, znajomości.
Tak, to prawda. Ja tutaj też poznałem, od paru lat mamy tutaj taką paczkę, z którą jeździmy na golonkę, z tą paczką jeździmy na narty. Byliśmy kilka razy już we Włoszech na nartach. No, staramy się sobie jakoś pomagać i spotykamy się również prywatnie. Także no, na pewno atmosfera w ogóle tego klubu jest taka, że pomimo tego, że no, bardzo dużo zostało otwartych nowych tego typu placówek w Lublinie, no to stara gwardia tutaj przychodzi, pomimo tego, że no czasami są jakieś niedoskonałości, takie wszędzie, prawda? No ale tutaj jesteśmy zżyci, jest nam tutaj bardzo dobrze i do śmierci może będę tutaj chodził, zobaczymy.
I tak, panie Tomku, trzymać. Ja zapraszam wszystkich internautów Paco.pl, zwłaszcza tych już po 60. Klub Sportowy Paco przy ulicy Zana 72. Drzwi otwarte dla was codziennie od godziny 8 do godziny 22.